W dzisiejszym odcinku będzie odpowiadana na pytanie widzów część druga. Zapraszam do oglądania, zostawcie dużo łapek w górę oraz subskrypcję. Jeszcze chciałam pozdrowić Ulka Kulka, pozdrawiam bardzo serdecznie, cieplutko, buziaczki i zapraszam do oglądania. Tutaj macie gdzieś napis subskrypcja, więc jeśli nie subskrybujesz mojego przepięknego kanału, to zasubskrybuj, tutaj gdzieś macie. Więc no, zapraszam do oglądania, zostawcie dużo łapek w górę i oczywiście pozdrawiam wszystkich moich widzów, no. No i tak znowu powiem, że pozdrawiam Ulka, Kulka, pozdrawiam ją. I zaczynamy. Do której chodzisz? Do której klasy chodzisz? Do piątej? Chodzę klasy, jak coś. Do piątej. Drugie, masz chłopaka? Jeśli tak, to jak się z nim poznałaś? Nie, nie mam chłopaka. Czy malujesz się na co dzień? Nie. Nie, nie, nie. Jestem naturalna. Masz jakieś pasje? Tak, moją pasją jest nagrywanie na YouTubie. I to po prostu jest taka moja pasja, że uwielbiam nagrywać na YouTubie. Dlaczego lubisz kawaii? Kawaii. Po prostu jak zobaczyłam pierwszy raz te wszystkie ubrania, akcesoria, spinki i w ogóle te ubrania, ojej, zakochałam się w tym, naprawdę, love kawaii. Więc po prostu zakochałam się w tym i postanowiłam sobie w 2019, chyba był grudzień, i po prostu zbliżał się 2020, będę kawaii, będę tak. To było moje zawsze marzenie, dlatego no, więc do 2020 dotarł i jestem kawaii. Lubisz szkołę? Lubię szkołę, no ale niestety, no wiecie, jaka jest sytuacja. Niestety. Nie fajna. Ale bardzo lubię szkołę. Jakby też lubiłam chodzić do szkoły, lubiłam gadać w ogóle tak się uczyć i w ogóle gadać po prostu z moimi przyjaciółmi w szkole. No. No i brakuje mi tych chwil. Czym się interesujesz? Trudne pytanie. A nagrywanie TikToka to się zalicza? No nie wiem, czy to można się ten... Ale bardzo lubię nagrywać TikToki, więc zaliczamy. Co lubisz robić? Oprócz nagrywania. Bawić się z Lili. Tak. Czy masz rodzeństwo? Tak, mam rodzeństwo. Mam szóstkę rodzeństwa, ze mną jest siódemka. Tararam. Dobra. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Wiem, krótki odcinek, ale słuchajcie, wybaczcie mi. Krótki odcinek, ale trudno. Jakoś musicie z tym żyć. Luna, powiedz im papa. Papa, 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 papa. A! Nie! Nie dotykaj moich włosów. Nie dotykaj. <laughs> Papa.